Chrystus. Drodzy bracia i siostry, samą świętość definiuje Jan Paweł II następująco. Świętość stanowi kres drogi nawrócenia, ponieważ nie jest ono celem samym w sobie, ale jest raczej pielgrzymowaniem do Boga, który jest święty. Być świętym znaczy naśladować Boga i sławić Jego imię w dziełach, których dokonujemy w naszym życiu. Na tej drodze świętości Jezus Chrystus stanowi punkt odniesienia i wzorzec do naśladowania.
Się nam ona w Jezusie Chrystusie, Jego Synu, nie jest niczym innym niż przedłużenie w historii Jego miłości, szczególnie względem ubogich, chorych i potrzebujących. W październiku wpatrujemy się w Maryję, Królową Wszystkich Świętych. Przez jej ręce chcemy szczególnie dostrzegać potrzebę modlitw w intencji naszych rodzin. Chcemy ją zapraszać do ognisk domowych. Niech rozpala na nowo płomień miłości. Niech podtrzymuje płomień miłości.
Zapraszam Państwa do sformowania procesji. Na czele procesji szła będzie orkiestra reprezentacyjna Marynarki Wojennej.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebany. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święte obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Przyszła Maria Magdalena i druga Maria obejrzeć grób. A oto nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi, albowiem anioł pański zstąpił z nieba, podszedł, odsunął kamień i usiadł na nim.
W niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Strażacy i Straż Miejska, a figurę Matki Bożej Fatimskiej młodzież reprezentowana przez uczniów Katolickiego Liceum Ogólnokształcącego imienia.
Świadomość sakralnego i nienaruszalnego charakteru rodziny, jej piękna w Bożym zamyśle. Jezu, Maryjo i Józefie, usłyszcie, wysłuchajcie naszego błagania. Amen.
Pragniemy podziękować Jego Ekscelencji księdzu biskupowi za przewodniczenie naszej uroczystości, za modlitwę. W imieniu całej społeczności naszego miasta uczyni to gdyńska rodzina.
Ekscelencjo, księże biskup, już po raz 14 dane nam jest przeżywać Dzień Papieski, by uczcić osobę i dzieło życia świętego naszych czasów Jana Pawła II. W tym roku jesteśmy szczególnie zaproszeni na drogi świętości. Podejmujemy to wezwanie, będąc świadomi zagrożeń, jakie stawia przed nami współczesny świat. Z różańcem w dłoniach prosiliśmy o dar pokoju i pojednania dla skłóconych i walczących w różnych zakątkach świata. Prosiliśmy, by Maryja, przewodniczka na drogach wiary, wyprosiła u Syna łaski potrzebne Kościołowi i jego pasterzom. Naszą modlitwą obejmujemy wszystkie rodziny i zgromadzonych na nadzwyczajnym synodzie biskupów. Cieszymy się, że troska o rodzinę, o jej duchową kondycję jest wciąż tak ważna dla Kościoła. Wyrazem tego jest również ta nasza gdyńska procesja. Pragniemy podziękować Ekscelencji, księdzu biskupowi za przewodniczenie naszej dzisiejszej modlitwie, za skierowane do nas słowo duchowego pokrzepienia i wielką życzliwość. Błogosław nam, naszym rodzinom i staraniom o umocnienie wiary w naszych rodzinach. Bóg zapłać i szczęść Boże.
Ekscelencja Księże Biskupie, Panie Pośle, Panie Admirale, Wielebni Księża, Panie Przewodniczący, przedstawiciele Rady Miasta, mieszkańcy Gdyni. Po raz 14 spotykamy się, by wspólnie przeżywać Dzień Papieski. Ale to dzień, w którym wracamy swoimi myślami, wracamy w pamięci do jakże wielu wydarzeń, które związane są z naszym wspólnym doświadczeniem przeżywania dziedzictwa Jana Pawła II. Ale chcemy także w sposób trwały Uczcić i wyrazić wdzięczność za dar pontyfikatu Jana Pawła II. To nie tylko symbole, tak jak tutaj pomnik, nie tylko tablica, która przypomina tamto wielkie wydarzenie z 11 czerwca 1987 roku na skwerze Kościuszki i wiele miejsc pamięci w naszym mieście, ale także dar szczególny, dar Gdynian, dar w postaci hospicjum dla dzieci imienia Świętego Wawrzyńca. To hospicjum jest naszą wspólną wolą wyrażenia wdzięczności Janowi Pawłowi II za jego pontyfikat, za to wielkie dzieło, które, mam nadzieję, pozostanie na zawsze w naszych sercach i pamięci i będzie jak busola, taka morska busola wyznaczała kierunek i drogę, w którą każdy z nas podąża w swoim życiu.